Witam Państwa w kolejnym odcinku. Przedstawiałem chyba w maju lub w lipcu taki filmik o naszej plantacji lawendy. Ten proces już się na ten rok zakończył. Lawendę zebraliśmy. Na własnych urządzeniach dokonaliśmy ekstrakcji tych olejków i samej lawendy. Poprzez działanie parą w wytwornicy pary, w autoklawie uzyskaliśmy i hydrolat, i olejek z lawendy. Bardzo eteryczny. Ta odmiana lawendy, to był nasz eksperyment, była podlewana wodą plazmowaną. Wyciskanie, czyli działanie parą na, w autoklawie też było robione na wodzie plazmowanej, dejonizowanej. Skład tych hydrolatów, bo na tym się dzisiaj skupię, jest bardzo bogaty. Zawiera takie piki olejków, które są w eukaliptusie, które są w innych ziołach i pełnią rolę biobójczą. Sam jestem, sami jesteśmy na etapie jeszcze analizy, w jakich stężeniach, w jakich rozcieńczeniach będziemy Państwu to proponować, ale już w lutym wystawimy na naszej stronie możliwość zakupu takiego pięciolitrowego hydrolatu, który możecie Państwo stosować w różnych sytuacjach. Czy do kąpieli, czy do maseczek, czy do mycia. Hydrolat lawendy odmiany francuskiej jest bardzo dobrze wpływający na różne zapalenia skóry, zmiany skórne. Sam osobiście przećwiczyłem go, zacząłem pić i też bardzo dobrze działa na układ pokarmowy. Więc myślę, że cena, którą również zaproponujemy Państwu, będzie bardzo atrakcyjna. Jesteśmy wytwórcą, siejemy sami, znaczy siejemy, już wysialiśmy, lawenda będzie rosła dziesięć lat. Pilnujemy lawendy, podlewamy, sami ścinamy, sami ją obrabiamy i sami sprzedajemy. Czyli od pola do opakowania robimy to w naszym zakładzie. Chciałbym, żebyście Państwo spróbowali tego naszego nowego wynalazku. Przez to, że zastosowana została woda plazmowana, efekt jest naprawdę zdumiewający. W ciągu trzech, czterech miesięcy lawenda wyrosła do poziomu, w którym mogliśmy zebrać kwiat. Przy normalnym nasadzeniu nie byłoby to możliwe i przy normalnej wodzie. Zebraliśmy plon, którego się nie spodziewaliśmy w tym roku. Myśleliśmy, o, że to wszystko wyjdzie nam w następnym roku, czyli praktycznie przy drugim zbiorze. Teraz jesteśmy już pewni, że efekt podlewania tą wodą, efekt działania na tą roślinę przyniesie bardzo dobre efekty i zobaczycie Państwo na ekranie jeszcze składy, jakie udało nam się uzyskać, a na chromatografie wydruki, które pokazują ilość olejku i piki, jakie pojawiają się przy analizie tego hydrolatu. Zapraszam w lutym na naszą stronę, gdzie pojawi się nowy produkt, hydrolat lawendowy Nantesa.